Karolina M. 25 zł.
No czekaj chwilę, no kurczę.
Stres już zszedł dobrze, ze paczka dotarła cała, pozdrowienia od Karoliny chłopa Michała Karoliny i mamy chłopa Karoliny, uzupełnił choinkę bombkami w
<laughs>
Zajebiście, że mi donate'a do ucha puściłeś.
wolnym czasie, uśmiechnięta buźka z sercami kier.
Dzięki, no dzięki. Dzięki, Karol.
Dzięki za dwie dychy, <laughs> dzięki za dwie dychy.
Dzięki. Słuchaj mnie.
No.
Co, siedzisz, oglądasz streama na Konfidencie?
Słucham?
Siedzisz, oglądasz streama na Konfidencie?
Nie, piję piwko i kiepskich oglądam z ziomalami.
<laughs> No dobra.
Tantum pyrtum, czy jak to tam się nazywa?
No to słuchaj mnie, co za tydzień stream charytatywny, no to co, przyjeżdżasz tak jak rok temu za 1000 zł?
Czy jeszcze raz?
No, za tydzień stream charytatywny, więc pytam się, czy tak jak rok temu przyjedziesz za 1000 zł?
Za tydzień, a ja masz później zrobić, bo ja mam uczelnię tam chyba do...
Nie, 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 mówię nie za tydzień, tylko czy przyjedziesz za 1000 zł tak jak rok temu?
Przecież za darmo przyjechałem.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, no możemy zrobić oficjalne zaproszenie. Pierwszy raz dzień wcześniej nie poinformowałeś.
Słuchaj mnie, rok temu cię zaprosiłem 2 dni wstecz, a teraz masz tydzień.
No. To możemy...
Nie no, ale tak serio się tam przyjedziesz czy nie przyjedziesz?
Przyjadę, ale...
A ja pójdę z tobą na uczelnię, no.
<laughs> Przecież ty się nie nadajesz, kurwa. Człowieku, jak ty matury nie masz.
Słuchaj mnie, ale mam wykształcenie średnie, frajerze.
Dobra, dobra.
Nie.
To wstępnie się zgadzam.
Przyjedziesz?
No mogę przyjechać, no jak nie będę nic wstęp, to mogę przyjechać. Tylko co? A na jaki cel już masz coś? Ten wybrane?
Czy mam, wystawiłem post na publiczną tablicę i mam tam linki. Nie wybrałem konkretnej osoby, bo załamuje mnie jedna rzecz, ale to nie wiem, czy mówić na lajcie, ale powiem.
No to mów, no.
No, że kurde, tam brakuje na przykład 1,5 miliona, nie?
A, no to wiem, o co chodzi, że przykładowo te...
No w sensie chodzi mi o to, że wiesz, że ciężko uzbierać 1,5 miliona, nie?
No ja myślę, że na lajcie, jak powiesz, że na łyso się ostrzegniesz, ustawisz 1,5 miliona, to na lajcie uzbieramy.
<laughs> Ale przyjedziesz?
No tak, no to mówię, bo ja zdalne mi się chyba za tydzień zaczynają.
I co, normalnie w piątek przyjedziesz?
To... No.
Ja streama będę, znaczy...
Za 1000 złotych. <laughs>
Ja będę, wiesz, że ja będę vlogi robił Samsungowe nowe.
Co będziesz?
Nowe vlogi Samsungowe nowe.
Ja pierdolę, znowu świąteczna seria?
No.
<laughs> No dobra, dobra, damy radę.
A co, przyjedziesz?
No przyjadę, tylko jak wytrzeźwiejesz, to mi jeszcze potwierdzisz kiedy i tak dalej, to się ustawi.
Nie no, ogólnie to będzie w piątek, następny, ten co za tydzień, nie?
No.
Czyli no wiadomo, że przyjedziesz pociągiem, w drodze wbijesz 4 setki.
<laughs> No.
Obejrzyj sobie vloga z tamtego roku, jakimś byłeś menelem.
Wiem, pamiętam niestety.
No ale w tym roku nie będzie lepiej, myślę.
Dobra, ogarniemy to. No.
No to przyjedź, kurde. Ja postaram się, żeby... Bo nie wiem, czy... Muszę do Amadeusza zadzwonić, bo nie wiem, czy on wróci z zagranicy, tam z Tajlandii.
Ale on w Warszawie chyba, nie w Ustce.
Ale przyjedzie, jak go poproszę, to Amadeusz by przyjechał.
Dobra, to zadzwoń do niego. Ja się wstępnie zgadzam.
No dobra, ale dzięki, że powiedziałeś przy 2,5 tysiąca osób, że przyjedziesz.
<laughs> Dobra, dobra. Teraz ty sobie coś wydziarasz, bo zawsze co roku ja jakiś.
Nie,
Tu na łyso, tu tatuaż, może w końcu ty.
ja morsuję w tym roku.
Jak morcujesz?
No morsowanie będę, ty będziesz operatorem. Będę
Przecież ty już rok temu miałeś to zrobić.
No wiem, ale przeciągałem.
Tatuaż zrobisz, coś ci wymyślimy.
Dobra, ale przyjedziesz fajnie, cieszę się, nie spodziewałem się tego po tobie.
<laughs> Spoko, stary, może ty kiedyś do Białej wpadniesz. <laughs>
Dobra, dzięki.
Dobra, przyjadę.
Dzięki.
Przyjadę za 1000 zł i bilet postawisz, ok?
Kupię ci bilet, powerbanka już masz, coś, jakiś prezent ci. Do Amadeusza zadzwonię. Dobra, ale nie no kurde. Dobra, do Amadiego jeszcze spróbuję, ale Amadi jest na wakacjach, u niego inna godzina jest. Spróbuję, ale... Kurwa, jak Amadeusz jest teraz w Tajlandii, która jest w Tajlandii ta godzina?
Wcześniej czy później? Jest.
Chuj wie. Dobra, chuj nie dzwoni, bo on w Tajlandii jest.
Okej. Halo!
O, halo, Amadeusz?
Mahomet?
Co ty jesteś w Tajlandii jesteś?
Mahomet. Ej, Mahonek!
No.
Czekaj, dzwonię na Insta do ciebie, z wyrolu jeba.
Jesteś w Tajlandii? Co kurwa się dzieje dzisiaj? Ja tego nie rozumiem w ogóle, to jest pojebane rzeczy. Kurwa, no jak... <laughs> No ja nie wiem, no nie rozumiem o co jest. No, halo!
<laughs> Jest jo, naczelny zadymiarz.
Siema Amadeusz, dzwonię do ciebie z pewnym pytaniem.
No?
Do kiedy jesteś w Tajlandii?
A co, chcesz lecieć?
Nie, chciałem, żebyś przyjechał na streama charytatywnego do mnie.
Na którego jest?
9 grudnia, za tydzień w piątek.
Muszę cię przeprosić, 9 mam klub, 10 mam klub i dopiero jestem dostępny. Mam płatny klub.
Wszyscy mi odmawiają.
Ej, ale ja mam płatny klub, będę na plakatach.
No nie, no dobra. Przecież tak się pytam tylko.
Ej, ale jak wrócę, to musimy się spotkać, ugadać szczegóły odnośnie YouTube. Ej, patrz na to!
O Jezu. O. Się powodzi, widzę.
To Tajlandia. Tajlandia.
Na skuterze jedziesz?
Nie, ja jadę taką kurwa o.
<laughs>
O, teraz muzę puszczę.
A widzę, ale która u ciebie godzina jest?
5:19, właśnie skończyłem imprezę, jestem najebany jak szpadel.
A u mnie 23 dopiero.
Ja wiem, 6 godzin różnicy jest.
No, nie, no dobra, Amadi, chciałem tylko się zapytać, bo Paszkiewicz przyjedzie, myślałem, że też przyjedziesz.
Przyjechałbym, ale płacą mi 10 tysięcy złotych, to nie mam serca odmówić.
No dobra, to wyślij chociaż 200 zł.
A to 200 wyślę na pewno.
<laughs>
Nawet i 300. Tylko mi przypomnij na inny.
Dobra, 9 grudnia będzie stream charytatywny. <laughs>
Ale to przypomnij mi, to wyślę.
Dobra, nie ma problemu.
Ale jak mnie zaprosisz na streama w inną datę, to przyjadę.
No kurde, właśnie chciałem, żebyś na stream charytatywny, ale no jak jesteś będziesz zajęty...
O Jezu, muzykę puścił. Menelu.
No.
No.
<laughs> Nie ma problemu.
Kurwa, oblałem się.
Trzymaj się tam, Amadeusz. Miej, wiesz.
I love you.
Pozdrów moich widzów.
Pozdrawiam wszystkich widzów Mahonka. To jest jedyny, kurwa, profesjonalny streamer wśród tych wszystkich amatorów pierdolonych. Idźcie na Twitcha se poglądać, jak ktoś gra w grę. Jakiś nerd jebany.
<laughs> Dobrze mówisz. I
Profesjonalizm, kurwa.
plus jeden dla ciebie, zdróweczko.
Zdrówko, Mahon, trzymaj się.
Siema.
Elo.
<laughs> Widzicie? Amadeusz to jednak dobrze mówi, kurwa, tutaj jakieś gierki i tak dalej, a to Amadeusz dobrze powiedział. Dobra, +1 dla Amadeusza. <laughs>